Przy tych klęskach, które mamy trzeci rok pod rząd, czyli przezimowanie, później ulewne deszcze, susza i następny rok nam się składa taki, że jest następna susza praktycznie już, bo mamy już widoczne spadki plonów w rzepaku, w zbożach ozimych, na słabszych ziemiach. Zboża jare też bardzo kiepsko powschodziły. Chcielibyśmy, my rolnicy, którzy zainwestowali duże pieniądze w kupno, żeby nam pomóc nie w spłatach, tylko żeby nam po prostu odroczyć w czasie raty, które mamy teraz do spłaty na dzisiaj, odłożyć na przykład na ostatni rok, czyli jak to by była spłata na 2020 na przykład, czy na 2025, to tą ratę, którą mamy teraz zapłacić, żeby odroczyć w czasie na ten 25 rok, żeby nam się na przykład zbiegły dwie raty do kupy, bo to z ustawy wynika, że tak możemy, a chcielibyśmy w ogóle, żeby rozszerzyć te spłaty rat, bo to są bardzo wysokie raty. Ja za 40 hektarów muszę rok w rok, czy pogoda jest taka, czy nie taka, muszę zanieść do agencji 100 tysięcy złotych. I to jest bardzo mocno obciążające gospodarstwo moje, gdzie teraz przy wydzierżawieniach czynsz jest stały, jest to dużo lżej rolnikom spłacać, ponieważ raty są dużo mniejsze za czynsz, a nawiązując do tego, jeżeli agencja czy rząd pomógłby nam w ten sposób, by nam to dużo pomogło w finansowaniu czegokolwiek innego, bo mówimy, moje gospodarstwo poniosło w tamtym roku z powodu suszy 350 tysięcy, to jest przez komisję oszacowane, a poniosłem dużo większe koszty. Wielu rolników takich jest jak ja, na pewno byłaby to bardzo duża pomoc.